Dobrze, więc mógłbyś nam pierw zdradzić, jakie są twoje plany na przyszłość?
Ale jaką przyszłość?
No na przykład na ten rok.
To może zacznijmy od najbliższych wakacji, w sensie tych wakacji, które się teraz zaczęły. Bo jeżeli chodzi o końcówkę roku, to nie mam pojęcia, co będę robić. Prawdopodobnie będę pracować, prawdopodobnie będę żyć, prawdopodobnie będę pokonywać kolejne kilometry, w sensie samochodem i na nogach i tak właśnie, podróżować. A jeżeli chodzi o wakacje, ale jakie plany w ogóle? W sensie, co będę robił w życiu, czy...
Jakieś większe imprezy czy coś?
A, większe imprezy, okej. Bo jeżeli chodzi na przykład o wakacje, to wybieram się na wyspę grecką Zakynthos. Poleżeć na plaży. Będę też nad morzem, w pięknej miejscowości Rewal, podobno piękna, bo jeszcze nigdy tam nie byłem. Przepraszam?
Jest okazja do zwiedzenia.
No właśnie. A akurat tak się składa, że Rewal jest blisko koło brzegu, więc przy okazji też zaliczę Sunrise Festival. Ale prywatnie, zupełnie prywatnie. W sensie, no tak. No, poczekaj, bo jeszcze nie skończyłem. Jeszcze nie skończyłem. Kilka imprez na pewno pojawi się w wakacje w Warszawie w moim kalendarzu. Mamy taką cykliczną akcję Eska Summer City. Tak, wakacyjna akcja. I w ramach tej akcji gramy też imprezy i w Warszawie w klubie Opera będę grał trzykrotnie. Myślę, że to będą fajne house'owe imprezy. Tak szykuję się na ostatnią imprezę, będę grał 3 razy, więc ostatnia na zakończenie wakacji. Chcę zagrać 4-godzinnego seta. Bo jak dla mnie to jest no, wyzwanie. Sobie popłynę przez różne gatunki muzyczne, ale wszystko dookoła house'u. No a po drodze jeszcze kilka fajnych imprez. Za tydzień na przykład będę grać w klubie Manhattan w Czekanowie. To jest mój rodzinny klub właściwie, bo ja pochodzę spod Kalisza. A Czekanów to jest 30 km od Kalisza. Tam co roku jest na rozpoczęcie wakacji impreza Summer Connection. No i też właśnie przyjdzie mi tam zagrać. Będzie jakaś śpiewająca artystka, bodajże Evelyn. Będzie jakiś polski DJ, bodajże Sibol. No i będzie jakiś Puoteck też przy okazji. No i kilka innych fajnych imprez, na pewno się trafi.
Czyli zapraszamy.
No tak.
Życie DJ-a to praktycznie jedna wielka impreza. Traktujesz to bardziej jako pracę czy zabawę?
Traktuję to jako hobby, no bo ja mam pracę już swoją od wielu, wielu lat w radiu, a granie imprez, bycie DJ-em to jest moje hobby. Po prostu moja pasja, za którą podążam już od kilkunastu lat.
No okej, no dostaję za to wynagrodzenie, bo nie pracuję charytatywnie, chociaż czasami mi się zdarza, ale przede wszystkim jest to moje hobby.
A jak doszło do tego, że zostałeś DJ-em?
Właściwie przypadkowo. Jak większość fajnych akcji w moim życiu, przypadkowo zostałem DJ-em. Pracowałem już w radiu, lokalnym w Kaliszu. Byłem chyba na pierwszym albo na drugim roku studiów. Zadzwonił do mnie mój kumpel, z którym chodziłem do liceum i powiedział, że on ma ochotę zorganizować imprezę w Kaliszu z muzyką two-stepową. Czy w ogóle ktoś jeszcze wie, co to jest two-step? No i zadzwonił do mnie, bo dowiedział się, że ja takiej muzy słucham i czy nie zagrałbym na tej imprezie.
No to ostatnie pytanie.
Ale poczekaj, bo jeszcze nie skończyłem. I ja powiedziałem, że okej, spoko, możemy spróbować. No i tak spróbowałem i tak się zaczęło. Od imprez two-stepowych, potem imprezy z muzą stricte house'ową, potem skręciłem w kierunku techno, a teraz big roomowe, house'owe brzmienia. Dziękuję.
No dobrze, no to ostatnie, tak? Co poradziłbyś młodym DJ-om jako początek ich kariery?
Na początku ich kariery, tak? No, na przykład, żeby bardzo mocno wierzyli w swoje umiejętności, jeżeli je mają, bo jeżeli ich nie mają, to niech je zdobędą. Przede wszystkim. Ja wychodzę z założenia, że przede wszystkim dobry warsztat, a potem ewentualnie z tym warsztatem trzeba próbować swoich sił. No ale jeżeli już wejdą na tę drogę DJ-ską, no to niech się jej trzymają. Konsekwentnie, przede wszystkim konsekwentnie, z wiarą w siebie. No i też z wyczuciem. W sensie, żeby nie rozmieniać się na drobne. No jeżeli już ktoś wybiera jakiś styl muzyczny, to niech już przy tym stylu muzycznym zostanie. Chociaż oczywiście fajnie jest kombinować, no ale żeby nie robić zbyt dużych przeskoków, że jednego dnia gram electro house, drugiego dnia gram techno, trzeciego dnia jadę na jakąś imprezę z muzyką disco polo, czwartego dnia, nie wiem, gram w jakimś klubie dyskotekowym, gdzie się gra wszystko. No, tak jest, swoją drogę. Trzeba znaleźć swoją drogę i nią podążać.
No dobrze, no to dziękujemy wtedy bardzo.
Dziękuję.